On jej w tym momencie pokazał.
Masz dowody? Nie.
Przyznaj się, Oliwia, bo
Nie.
Jestem Mustangiem, jestem Mustangiem, jestem Mustangiem.
te... Czy tata pokazał ci zdjęcie?
Nie.
Nie. Czy tata pokazał ci zdjęcie?
Nie.
Ostatni widzowie, Oliwia. Siemanko, tutaj Daria i witam was na kanale Darlivka. Słuchajcie, pewnie was nie zaskoczę albo was zaskoczę. Rozchorowaliśmy się znowu, stąd taka długa przerwa, ale czujemy się już znacznie lepiej, więc do was wracamy. Mam nadzieję, że chociaż część z was tęskniła. No i słuchajcie, wracamy z odcinkiem podobnym do jednego, który już był na naszym kanale, ale tym razem zmieniamy całkowicie kategorię. Razem z Dawidem i z Oliwką zagramy w Zgadnij Kto, tylko tym razem będziemy musieli odgadnąć, jaką postacią z bajek jesteśmy. Nagrywaliśmy już odcinek, gdzie zgadywaliśmy, jakim influencerem jesteśmy, więc jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to serdecznie was zapraszam, ja go tutaj gdzieś na górze wkleję. No i mam nadzieję, że miło spędzicie z nami czas. Jeżeli odcinek się spodoba, to oczywiście zostawcie łapki w górę i jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to zasubskrybujcie kanał koniecznie z dzwoneczkiem, wtedy będziecie dostawali powiadomienia o nowych odcinkach, więc zapraszam do oglądania. Jeszcze zanim zaczniemy odcinek, co się u nas działo? No co, przed świętami spędziliśmy superowy czas w Holiday Park Resort, z którego też są dwa odcinki na kanale, jeżeli nie widzieliście. Święta oczywiście z rodzinką, no a po świętach po prostu leżakowaliśmy, leniuchowaliśmy w łóżkach, no bo byliśmy chorzy. Stasiek jeszcze jest w sumie chory, Oliwka też troszkę, ja już znacznie lepiej. Dawida nie złapała choroba. No ale wiecie, jak to mówią, nie powiem tego. Potrzebuję waszej małej pomocy z decyzją, bo nagromadziło mi się ogromniastość, po prostu ogromniastość paczek od widzów. I czy mam je otworzyć na jednym odcinku, takim wiecie, że cały stół po prostu paczek od was. Jedną mam odłożoną y, od Niny na odcinek challenge'owy, a reszta, gdzie jest naprawdę tego mega, mega dużo. Czy chcecie odcinek z otwierania paczek od widzów, czy robić tak jak dotychczas, że pod koniec odcinka zawsze otwieramy sobie dwie, jedną paczuchę? Dajcie znać w komentarzach. A my bierzemy się za nasz dzisiejszy challenge. Tak jak ostatnim razem, w naszym challenge'u pomoże nam gra Headbeans, yy, ale pomoże nam yy, w tym stylu, że weźmiemy sobie po prostu te opaski i z tego co pamiętam, właśnie Dawid miał ostatnio tą maskę do spania, a ja miałam chyba koronę, Oliwka miała coś jeszcze innego, ale ona jak przyjdzie do nas, to sobie po prostu to wybierze i zmieniamy zasadę yy, odnośnie karteczek, bo my w tamtym challenge'u pisaliśmy sobie, ja w sumie pisałam, zrobiłam taką kupkę karteczek znanych influencerów i losowaliśmy. Teraz w tych naszych rundach będziemy na bieżąco pisać sobie wzajemnie postacie, co komu przyjdzie do głowy, no i ta druga osoba będzie oczywiście musiała odgadnąć, jaką postacią z bajki jest, więc mam nadzieję, że wygram. Trzymajcie za mnie kciuki, albo za Oliwkę, albo za Dawida. W ogóle dajcie znać w komentarzach, za kogo trzymacie kciuki i na kogo głosujecie, jak stawiacie, kto wygra. Ucięłam sobie Taką część kartki jakby A cztery i teraz tnę to jeszcze na pół, żeby każdy miał swoją kubkę do pisania swojemu przeciwnikowi postaci z bajki, którą ma odgadnąć. Okej, słuchajcie, zasłoniłyśmy się, żeby nie było podglądania i teraz Oliwka w pierwszej rundce napisze dla mnie postać, a ja dla niej. No i nie podglądamy. Ja już mam jeden mały typ. I ciekawe, czy Oliwka odgadnie tą postać. No i jestem ciekawa też, co Oliwka dla mnie wybierze. Ja tutaj pokazuję, co ja napisałam. I zobaczymy. Już?
Tak.
No to dawaj tutaj dla mnie. Ja zamykam oczy. Wkładaj. Dobra, teraz ty. I możemy się odsłonić i oficjalnie zaczynamy zadawanie pytań. Czy jestem człowiekiem?
Tak. Czy jestem człowiekiem?
Jestem. Poniekąd to jest...
A co to jest poniekąd?
No nie jesteś. Nie jesteś.
Aha.
No to czy ja jestem dziewczyną?
Mam nadzieję, że tutaj tak ładnie zobrazujesz, bo pod, nad każdym y, filmiku będzie widniało ładnie napis, żeby było widać, bo nie widać dokładnie, co to jest.
Tak. Tak. No, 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 no.
No i mam nadzieję, że ładnie przeczytaj to, co napisałaś sobie w myślach i ładnie to wstawisz z takim wykrzyknikiem. Nie ma poprawek, zostaw już teraz to już!
Ej, ja nie wiem, o czym ja myślałam. Dobra. <laughs>
A ja to jestem Jestem człowiekiem.
Nie wiem, co się stało. No nie jesteś.
No jak nie jest?
No nie jest.
No poniekąd jest.
No poniekąd, ale...
Poniekąd to znaczy tak jakby pół na pół, coś takiego.
Jakby...
A to ja nie wiem, kim ja jestem.
O to chodzi, że to... Nie pomyślałam, że to może być takie podchwytliwe i trudne. Dobra, czy ja jestem dziewczyną?
Aha.
Aha.
Czy jestem chłopakiem?
Nie. Czy jestem księżniczką?
Tak. Czy jestem księżniczką?
Tak. Czy jestem kopciuszkiem?
Czy jestem tą księżniczka i żaba?
Nie, jesteś...
Mały syrenka.
No.
Mama napisała zamiast mała syrenka, to mały syrenka.
Napisałam mały syrek. Nie wiem, dlaczego tak napisałam, okej? Dlatego, że gadałam pewnie do was, więc yy, zapiszmy sobie tutaj. Yy, Daria. Poczekajcie, muszę, bo ty też się nazywasz na D.
Nie, to z boku będzie. Na, na...
Daria jeden, Oliwka zero. Zapraszamy Dawida do rundy z wygranym. No pochwal się. Pochwal się.
Ja nic nie zrobiłem.
Słuchajcie, sprawa wygląda tak, że do naszej kartki z punktami doszło y, Daria jeden, czyli jeden punkt dla mnie, Dawid zero. Dlaczego tego nie widzieliście? Przez niego. Bo on tu rozwalił coś i się usunęło. I to jeszcze powiem wam takim fartem, co ja zrobiłam.
Zgadłam postać Herkules i to było w ogóle nie do zgadnięcia, a ja to zrobiłam i przez niego, przez niego, tego gościa.
Powiem ci tak, nie wymyślaj, powiedz, że dopisałaś sobie i teraz do mnie zganiasz.
Nieprawda, jest! No przecież to dlaczego siedzisz tak spokojnie, jak ja sobie dopisałam?
No bo tak mi kazałaś. Powiesz, Dawid, jak nie będziesz siedział i nie udajemy teraz tego, to, to koniec.
Nieprawda! Nie! Ja napisałam postać Dawidowi Garfield, on mi Herkulesa.
Nie. Nie.
I jeszcze zrobiłam błąd, tak, jeszcze zrobiłam błąd i on się ze mną...
Masz dowody na to? Jakie masz dowody na to?
No teraz właśnie te dowody, które ty zamiotłeś i to widać. I on się jeszcze ze mnie śmiał, bo ja znowu walnęłam błąd na kartce i ja już wiedziałam, że nie było tam ty.
Garfield przez ty? Było.
Oly było na końcu, a potem to złączyłam.
Nie, ty było.
Słuchajcie, odgadnęłam już to, że moja postać jest niby człowiekiem, że to jest stara bajka, że Stasiek jej nie oglądał, że nie jestem złą postacią, że nie jestem małą postacią i tak sobie, tak zaczęłam sobie rozkminiać, że dobra, to Stasiek tego nie oglądał, a to, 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 Herkules, a Dawid? Tak, a ja... E, no i tak wyszło, a Dawid był Garfieldem i tego nie odgadnął i przysięgam, że to nie jest wymyślone, ale on to usunął, nie dotykaj aparatu, proszę cię.
Ale powiedz, jak krzyczałaś na mnie, jak usunąłem.
Nie krzyczałam absolutnie.
Krzyczałaś, bardzo krzyczałaś.
Czy wy mu wierzycie, ludzie? Nie, absolutnie nie. I teraz y, po tej rundzie, gdzie ja znowu zdobyłam jeden punkt, Dawid ma rundę z Oliwią, a potem ostatnia runda będzie z tym wygranym, no bo oni na razie mają po zero punktów, a ja mam już dwa. I była mowa o wygranej dla zwycięzcy. I to sobie ustalimy na koniec odcinka, więc zapraszam na rundkę Oliwia, Dawid. Dwóch małych oszukistów, znaczy jeden mały, drugi duży.
Jakich oszukistów? To ty oszukasz. Oliwka, wierzysz mamie to, że ja wyłączyłem aparat i się nie nagrało, że wygrała?
Nie wyłączył tylko, nie wyłączył, tylko w nim walnął i się
Nie.
Nie ma szans.
zapis karty pamięci uszkodził.
Wierzysz czy nie?
Tak jak nam się czasem działo. Oliwia, serio! No co wy robicie?
Nie, ja nie wierzę w to.
Słuchajcie, to jest dwóch największych oszukistów w naszej rodzinie. Dziękuję. Serduszko.
No, pisz.
O, ale ładnie wam ramkę zrobiłam. No, teraz piszą sobie postacie.
Pisz. Ze wszystkich bajek w ogóle...
Myślą ciężko.
Wszystkich, wszystkich post...
Wszystkich, tylko takich, żeby Oliwka to znała. Myślą ciężko i notują, słuchajcie, ta rozgrywka ma po prostu takie emocje jak zbieranie grzybów w lesie bez grzybów. Już? Pokaż, co napisałaś, pokażemy tu. Okej. Oliwka, widzę, że ty masz to po mnie chyba, żeby robić <laughs> błędy, ale nie, spoko, spoko, jest okej. I teraz Dawid, no nie maluj na tej kartce, no. Oh my god. No tak, no niby to bajka też, dobra.
Już?
Oliwia, trzymam za ciebie kciuki.
No włóż, ja zamknę oczy i...
Hasło nie jest łatwe.
Już? A ja mam łatwe czy nie?
Tak? Mm, nie powiem ci, nie, po, nie podpowiem ci nawet w jednej setnej.
No, widzisz.
Boję się trochę tego.
Zbliżcie się do siebie ładnie, jak cudownie wyglądacie. Czas start!
No, zadawaj pierwsze pytanie, jesteś kobietą.
Co?
No kobieta będzie i może odpowiadać, tak?
A, czy jestem królewną?
Tak.
Czy jestem tą, y, ty, tą postacią, która jest... <laughs> No jak to powiedzieć? Mama, ty to mówiłaś, że jest... Y, tak, tak.
Yy, główną bohaterką.
Nie. Czy jestem... Czy jestem księżniczką?
No.
No nie wyglądasz, faktycznie nie wyglądasz w ogóle. <laughs>
Ale mam koronę.
Nie, masz maskę do spania.
O, właśnie, to potem sobie założyć. Ty to miałaś?
Tak?
Ty to miałaś?
Zwycię- zwycięzca ma koronę.
Jakie zwycięstwo? Oszukista, nie było żadnych tych... Masz dowody w ogóle?
Zgniotłeś te kartki. Zobaczcie, to jest punktacja.
No.
Przypatrzcie się dokładnie na ten moment. To jest dowód oszustwa.
Śmiało, każde pytanie się liczy.
Czy jestem kogoś siostrą?
Nie. Jestem księżniczką, tak? Czy jestem Arielką?
Nie, nie jesteś Marielką.
Arielką!
<laughs> Powiedziałeś Marielka. Ale nie jesteś.
Mhm. No. Słucham.
Czy jestem... Mam zwierzęcia.
Nie. Czy oglądałem tą bajkę?
Dałeś? Nie. Nie, chyba nie.
No to jak mam wiedzieć?
Nie wiem.
Oglądał! Na bank oglądał.
Oglądam?
No, teraz ty.
Czy jestem z Disneya?
Nie.
Nie.
To, to ja nie wiem, ja tego nie oglądałem.
Tak.
Jestem Peaches.
Nie, tylko piosenkę wam włączyłam.
Jestem Peaches.
Ty oszukałaś?
Piosenkę tylko włączyłam.
Przecież powiedziałeś, kim jest.
Węża włączyła?
Jestem Peaches.
Ale co? Nie, nie.
Jestem Peaches.
Ale kto to jest?
Peaches to jest ta księżniczka z Mario.
<laughs> To jest oszukaństwo!
No, to jest oszukaństwo.
No. Ale jak ty oszukałeś, to ja też mogę. <laughs> Oliwia, mamy rundę zwycięską pomiędzy sobą. <laughs> Oliwia jeden i teraz jest Daria versus Oliwia. I w tym okienku tu będzie wynik, będzie winner, będzie zwycięzca, będzie...
Oszukistki!
Nieprawda, absolutnie nie. I ja byłam pewna, że Oliwia się nie skapnie i to była piosenka z wężem w ogóle, a nie z żadną Peaches, więc dobra.
Ta, jeszcze śpiewał Peaches, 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 peaches.
Zasłaniamy się. Ale no co, ja tylko chciałam muzyki sobie posłuchać, tak? No ludzie. Naprawdę oszukać, zrobiłam to celowo.
Przegrałeś już tą rundę.
Nieprawda. Dobra, poczekajcie, dajcie mi pomyśleć. Oliwia już wie, więc to jest jakoś za szybko. Dobra. Chociaż jedną rundę bez błędu. Oliwia jednak chyba zmienia swoją koncepcję.
Ja proponuję dla wygranego...
Kopa w pupę.
Nie, bez żadnych kopów w pupę. Proponuję dla wygranego na, na przykład stówkę do wydania w Dealsie. Na jakieś fajne rzeczy. Dlaczego ty we mnie rzucasz?
Bo oszukujesz.
Dlaczego rzucasz w przyszłą zwyciężczynię albo wice, a ty jesteś na trzecim miejscu?
Patataj, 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 patataj.
To to sobie na to. Ale patrz.
Patataj, patataj, patataj.
Wyjdź stąd, Dawid.
Patataj.
Czy jestem księżniczką?
Tak.
Tak.
Patataj, patataj, patataj.
Mm.
Tu na mnie patrz się. No.
Koniem.
No Daria, jest czy nie jest?
Ale to było pytanie? No to zadaj to pytanie.
Czy jestem koniem?
Jesteś. Czy ja jestem?
Oliwka, wiesz kim jesteś już?
Nie, cicho, dajcie mi się zastanowić, nie róbcie tak. No, bez żadnego mówienia, cicho. No, Dawid!
Ja nic nie robię. Naprawdę, teraz sobie coś innego ogarnę.
Czy jestem Wajaną?
Nie.
No, teraz ty.
Jest.
Zwróćcie uwagę na minę Oliwii. Ona już zna hasło.
Czy, <laughs> czy jestem Mustangiem?
On jej w tym momencie pokazał.
Masz dowody? Nie.
Przyznaj się, Oliwia, bo...
Nie.
Jestem Mustangiem, jestem Mustangiem, jestem Mustangiem.
Te... Czy tata pokazał ci zdjęcie?
Nie.
Nie, czy tata pokazał ci zdjęcie?
Nie.
Ostatni, widzowie, Oliwia, to, że Dawid jest oszukistą, to już wiadomo, ale ty?
Oliwka, czy ja oszukałem? Czy
Wszyscy się...
Nie.
mama oszukała?
Mama oszukała.
No.
Wszyscy się na tobie zawiodą. Czy tata pokazał ci zdjęcie?
Nie, ty nie manipuluj widzami. Drogi widzu, nie daj się manipulować przez nią.
Czy tata... Czy...
Ona manipuluje ludźmi i widzami.
Czy tata... Czy ta, czy tata pokazał ci zdjęcie Mustanga?
Blablabla.
Nie.
Pokazał jej, ludzie.
Nie.
Nie!
Nie.
Pokazał jej.
Nie.
To nieprawda.
I to jeszcze nic, to ty pomogłaś Oliwce, oszukisto. Teraz wychodzą na jaw fakty.
<laughs>
Ej, ja się przyznaję do tego, że ja ci pomogłam, ale zadam ci ostatnie pytanie i masz szansę na uczciwość. Czy tata pokazał ci zdjęcie Mustanga?
Nie.
Zwróćcie uwagę na minę Oliwii. Ona już zna hasło. Ja nie mogę, co tu się dzieje? Przecież pokazał jej!
Nie pokazałem nic.
Tak? To zobaczycie na kamerze, jak zrobię zbliżenie momentu, kiedy Oliwka patrzy się w tamtą stronę i robi takie wielkie oczy.
Tak. Dobrze, to ja pokażę, pokażę, co pokazałem, ale ona tego nie widziała na pewno.
No. Mhm. To nie ma... Ten challenge nie ma sensu.
Proszę bardzo.
No, pokaż.
Co to jest?
Ty jesteś... Czy tata pokazał ci to zdjęcie? Koniec! Nie!
No co pokazałem? A skąd Oliwia ma wiedzieć, że ten samochód to Mustang?
Nie. Nie. On jej pokazał normalnie okładkę bajki Mustang z Dzikiej Doliny.
Nie pokazałem, nawet nie wiem, nawet nie wiem jak ta okładka wygląda.
Nam siadać, bo będzie reprymenda. Co tam, przegrałaś?
Jak niedaleko pada jabłko od jabłoni.
Znowu smutek?
Oliwia, to, że tata jest oszukistą, ale że ty bardzo,
Oliwka, czy ja oszukałem? Czy mama definitywnie oszukała?
Mama.
No właśnie.
bardzo brzydki przykład dajecie.
Czy ja ci pokazałem? Już dobra, no przyznajmy się, pokazałem ci, ale to auto niebieskie.
Nieprawda! Pokazałeś jej normalnie okładkę z Mustanga Dzikiej Doliny!
A skąd ona ma wiedzieć, że auto, to co jej pokazałem, to jest Mustang?
Okładkę jej pokazałeś!
Nie, żadnej okładki.
Oliwia, totalnie po prostu.
Pokaż dowody, proszę pokazać dowody.
Zwróćcie uwagę na minę Oliwii. Ona już zna hasło. Nie mam dowodów, bo nie nagrywałam ciebie.
No właśnie, nie masz dowodów, to kłamiesz.
Oliwcia, popatrz się.
Dobrze, proste. Oliś.
Nie, możesz cicho być, Dawid, na chwilę?
Dobrze, proszę bardzo.
Popatrz się tutaj na aparat, dobra? Ja robię zbliżenie na twoją buzię i po odpowiedz widzom. Czy tata pokazał ci zdjęcie okładki bajki Mustang z Dzikiej Doliny?
Pokażę mi auto.
Chcesz oszukać wszystkich. Nawet jeszcze nam wpaja swoje kłamstwo.
Oliwia! Oliwia!
No ty, ty przegrałaś.
To nie chodzi o wygraną, tylko chodzi o zasady i o uczciwość.
Jakie jest to? Oliwka, kto ci pomógł? Mama ci pomogła z tą Peaches? Właśnie.
Chodzi o uczciwość.
A ja nic złego nie zrobiłem. Oszukista!
Ludzie, wzięłam sobie paczkę, bo nie wierzę, co się wydarzyło właśnie. Serio nie wierzę i jestem w szoku, że Oliwka się nie przyznała. A naprawdę pokazał jej tą okładkę i ja wam to zbliżenie tutaj na pewno już pokazałam kilka razy, gdzie Oliwia się tak spojrzała i nagle za chwilę wiedziała, że jest Mustangiem. Ja się przyznaję do tego.
Może zna się na autach.
Ja przyznaję się do tego. Ja tutaj mam prawie Mustanga, słuchajcie. Nie będziemy wracać już do tego oszustwa, ale gwarantuję wam, że to nie ja oszukiwałam.
Oszukiwałaś.
Przysięgam,
Lepiej nie przysięgaj, bo twoje kłamstwa.
że jestem w takim szoku, ale dajcie znać w komentarzach, komu wierzycie. I wybierzcie dobrze. Naprawdę, wybierzcie dobrze. Więc w paczuszce dostałam wielbłądka, bardzo ładny. W paczuszce jest również... Ej, ta paczka wygląda mi na jakąś całą zagraniczną. To jest płyn do kąpieli, jednorożec, jedna saszetka. Wygląda w ogóle jak maseczka, ale bardzo to fajne jest. No i mam list. Cześć, nazywam się Zuzia. Mam cztery lata, Zuzia! Ja nie wiem, czy tutaj nie najmłodsza widzka, która do mnie paczkę wysyła. Bardzo lubię was oglądać, widziałam wszystkie filmiki, po kilka razy jesteście super. Pozdrawiam was i wysyłam serduszko. Ja oczywiście też wysyłam serduszko Zuzia i pozdrawiam z całego, całego serducha. No i słuchajcie, pod listem Ej, jakie to jest fajne! Pierwszy raz coś takiego widzę. To są te karteczki do wyskrobywania, ale z pytaniami. Gdybyś mogła zamieszkać w najbardziej magicznym domku na świecie, jakby on wyglądał? Narysuj go. I tutaj na tym czarnym możemy sobie to rysować. No i tutaj jest bardzo dużo zadań. Oliwka, jak to zobaczy, to się mega... Oliwia! Ciekawe, czy teraz się przyzna. Dostałyśmy paczuchę od Zuzi i zobacz, to są te karty do wyskrobywania, ale z pytaniami. Gdybyś mogła zamieszkać w najbardziej magicznym domku na świecie, jakby on wyglądał? I masz go narysować. I zobacz, jakie to jest fajne. Czy chciałabyś nam coś powiedzieć?
Nie.
Widzę też jakieś malowanki, torebka unicorn i jest jeszcze jedna, nawet jeszcze więcej. Jest Elza z Krainy Lodu i Anna. W ogóle piszcie, czy powinniśmy powtórzyć ten challenge i zrobić jakąś dogrywkę bez oszukiwania, z jakąś przysięgą na początku, że zero oszukiwania i zero podpowiadania. Jest też myszka mini i tam są naklejki chyba, albo i nie. No ale dobra, odkładam to. Mam tutaj jakieś słodkie naklejeczki z misiem, ale to przesłodkie. To jest tak jakby uszatek, ale taki przyjemniejszy. No i tu mam, słuchajcie, jeszcze takie coś na cukierki to jest chyba. Jest Kaczor Donald i myszka Miki. Mam też, ej, to jest chyba do tego specjalnie, żeby to włożyć. Seriówka. Mam jeszcze biżuterię, tu jest bransoletka i piękny, piękny fioletowy naszyjnik. Mamy tutaj jeszcze tatuaż z dinozaurkiem, e, takiego mini, mini konika jednorożca, on jest pomarańczowy, ale taki mini, mini naprawdę. No i Skaja z Milka Secret Boxów. W ogóle parę osób pisało mi, że jest nowa seria, ale ja przeszukałam i to chyba nie jest potwierdzone info. Więc Zuzia, z całego serduszka dziękujemy za super paczuszkę. Bardzo jest mi miło, że nas oglądasz, że nasze odcinki się podobają. Jeszcze raz wysyłam serducho i pozdrawiam z całego, całego serducha. I daj znać w komentarzu, kto dzisiaj oszukiwał. Witam Was spod sufitu, dosłownie, słuchajcie. I tu jest e, lodówka nasza e, i nasza szafka. I na niej, słuchajcie, jest cały ogrom paczek od Was. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta i tam jakieś listy i w ogóle. A tutaj jest największy oszukista świata. Dzisiejszy odcinek to było szaleństwo, ale podobnie chyba było na tamtym challenge'u. Z tym, że tam Dawid mniej się krył z tym, że oszukiwał i ja, uwierzcie mi, że ja naprawdę nie oszukiwałam. Oprócz tego z tą podpowiedzią tej piosenki, ale byłam pewna, że Oliwia nie zajarzy, że chodzi o Peaches z Mario. E, no i słuchajcie, kończymy ten odcinek. Dawid jeszcze tutaj chce...
Nawet wielbłąd twierdzi, że kłamiesz.
Wielbłąd bardzo Was prosi o łapki w górę, o subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Będzie nam bardzo miło, jeżeli klikniecie razem z dzwoneczkiem. Wtedy będziecie mieli powiadomienia o nowych odcinkach. No i słuchajcie, jeżeli mamy zrobić dogrywkę, jeżeli mamy powtórzyć ten challenge, to dajcie znać w komentarzach. No i naprawdę dajcie znać, jak wy myślicie, kto w dzisiejszym odcinku był największym oszukistą.
Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Postaram się zrobić daily, ale nie obiecuję, ale jutro na pewno będzie też nowy odcinek, więc trzymajcie mocno kciuki i niedługo również wcielimy się z Oliwką w rolę ogrodników. To taka mała zapowiedź czegoś, co dla Was szykujemy. Dziękuję za oglądanie i do następnego! Hej!